Dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski, serdecznie Państwa pozdrawiam szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj chciałbym powiedzieć kilka, kilka słów na temat Afganistanu, tego, co się obecnie dzieje, no i może tam będzie czas, to wspomnę o początkach pewnych historii. Proszę Państwa, przez ostatnie kilka dni obserwujemy taką ucieczkę Amerykanów, no i tych ludzi, którzy byli związani z, Amerykan-, z amerykańskimi wojskami w Afganistanie, czyli tam ten, ten, ten rząd, powiedzmy, afgański, tam jakichś ministrów, takich innych historii. W tej chwili już jest, że tak powiem, zajęty Kabul, jedynie lotnisko jest obstawiane przez żołnierzy amerykańskich, przez wojsko amerykańskie, także tam następuje ewakuacja, ewakuacja różnych dygnitarzy politycznych z, z świata zachodniego, ale też wielu Afganin, Afga-, Afganistańczyków, którzy w jakiś sposób współpracowali albo kolaborowali z rządem, poprzednim rządem w Afganistanie, który już zdążył, prezydent zdążył już uciec za granicę. Następuje ewakuacja tych ludzi. No po prostu grozi im naprawdę, znaczy grozi, grozi im śmierć po prostu, to jest, uciekają przed śmiercią. Także jak Państwo widzą, samoloty są zatłoczone, każdy ucieka, jak może, jest totalny bałagan. Proszę Państwa, to, że należało wyjść z Afganistanu, to jest sprawa jasna i klarowna. Przede wszystkim do Afganistanu nie należało wchodzić. To jest, to jest sprawa, o której nikt jeszcze nic nie mówi. Ale z drugiej strony, znaczy z pierwszej strony nie należało wchodzić, a z drugiej strony, tak powiem, jeżeli się już wdepnęło w takie bagno, to z tego bagna trzeba po prostu mieć pomysł, jak wyjść. Oczywiście Donald Trump też był za tym, że Afganistan był ogromną pomyłką, był, był ogromną pomyłką wielu rządów amerykańskich na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat i należy, że tak powiem, wycofać się z tego, bo to jest, przynosi tylko straty i wizerunkowe, i finansowe, jakiekolwiek inne. Tylko tyle, że Donald Trump podobnie jak, znaczy nie podobnie, ale na pewno miał inny pomysł na, na wyjście z Afganistanu niż to, co zaprezentował Joe Biden. Joe Biden zaprezentował, to jest człowiek, który ja podejrzewam, że nie kontaktuje, że tak powiem, z rzeczywistością, nie ma dobrego kontaktu, nie bardzo wie, w jakim świecie żyje. Jest traktowany jako taka, no, taka kukła po prostu przez swoich takich współtowarzyszy broni. Powiedzmy, to mówimy tutaj Kamala Harris jako, jako wiceprezydent, mówi o, o Jack Schuck albo Jack Schumer, Pelosi i tamte ich środowiska, bo to nie tylko oni.
Środowiska demokratów, parchów, liberałów. To są właśnie te środowiska. Kwestia z tego, sposób wychodzenia Amerykanów jest tragiczny. Naprawdę uciekają w popłochu, zostawiając broń i to broń taką, która będzie, może, będzie wykorzystywana później przy innych zamachach terrorystycznych. Jest to ogromna pomyłka, czy ogromna pomyłka. Jest to ogromny błąd administracji amerykańskiej i co najśmieszniejsze, bo dzisiaj mamy szesnastego, szesnastego sierpnia i widzimy, że, że Joe Biden i cała administracja amerykańska zamiast być, że tak powiem, dostępna dla mediów i dostępna dla, dla tak powiem, dla Amerykanów jako takich, znaczy tudzież dla amerykańskiego wojska i innych, żeby coś powiedzieć, co sądzi o tym, jak, jak to widzi, to po prostu wyjechali na wakacje, jeść lody, proszę Państwa. No wiadomo, że to jest żenada totalna, po prostu ci ludzie, podobnie jak, jak polska administracja Tuska, jak przychodzili do władzy, nie mieli pojęcia ani o tej władzy, tylko wiedzieli, że, ma, ma rząd, że nie ma rządzić powiedzmy tam powiedzmy Kaczyński albo tak samo i tutaj. Nie może rządzić Trump, bo on jest zagrożeniem demokracji, a ktokolwiek będzie rządził, to nie jest istotne. Może rządzić wielbłąd, alygator, może rządzić Joe Biden. Po prostu ci ludzie nie mają zielonego pojęcia o, o prowadzeniu państwa i doprowadzili do degradacji Ameryka, Ameryki jako takiej. W tej chwili Ameryka nie ma już żadnych, żadnych ze sobą e, takich e, moralnych usprawiedliwień, jak chodzi o tego, e, e, jakie tam powiedzmy politykę prowadzi zagraniczną, bo sama doprowadziła e, do tego, że, że, że tak powiem, że straciła wszelki autorytet. Już nie, już nie, nie będę mówił o tych sfałszowanych wyborach, bo przecież żeby nie te wybory, jak Państwo widzą, nie były sfałszowane, to Joe Biden to nawet może by trzydzieści procent nie dostał. Także jak Państwo widzą, Amerykanie są i Stany Zjednoczone są naprawdę w ogromnej, w czterech literach, powiedzmy tam, już nie chcę używać jakichś wulgaryzmów, są w czterech literach, jest naprawdę źle, jest bardzo źle. Kwestia z tego, co z tego wynika, bo to, że, że, że tak powiem, same komentowanie pewnych rzeczy, tak jak pana Michalkiewicza, on świetnie przepowiada przeszłość, a jak chodzi o przepowiedź, przepowiadanie przyszłości, jak tamtego, to jakoś mu za bardzo nie wychodziło. No wiadomo, że jeżeli tam woda się leje do powiedzmy jakiejś wanny, to kiedyś musi się przelać, tak jak było, zostało cztery cztery siedem, to, to przez kilka lat nawoływa, że już, już, już za miesiąc, za dwa, a to, a to na wiosnę, a to jesienią, a to przy wybor-, przed wyborami, a na pewno po wyborach i tak dalej, a w końcu mówi, że prorokiem nie jest i nie będzie wszystkie, wszystkiego jednak nie przewidzi. A tak powiem to tylko, po prostu bardzo lubię pana Michalkiewicza, ale to tylko taka dygresja mała.
Proszę Państwa, Amerykanie przede wszystkim nie powinni wchodzić. A dlaczego Amerykanie tam weszli? Bo uznali, że Aladyn, czyli Bin Laden, jednak Aladyn mi się bardziej kojarzy z tymi, z tymi, z tymi, z, z tymi z nazwiskami, z ludźmi z tamtego regionu świata. A czy do tego to Aladyn. Amerykanie wmówili sobie, że Aladyn jest odpowiedzialny za zamachy na World Trade Center. A teraz zapytajmy się, dlaczego ten World Trade Center powstał i czy za tym stał Aladyn. Się okazuje, że nie stał Aladyn, bo jak się weźmiemy tych zamachowców, oni wszyscy byli z Arabii Saudyjskiej, największego <laughs> przyjaciela Stanów Zjednoczonych. Także największy przyjaciel zawinił, a, po, a pobili, że tak powiem, a pobili Afgan, Afgan, Aladyna z Afganistanu. Także, jak Państwo widzą, to było od samego początku, y, y, był zły pomysł. Nie tego trzeba było bić, co bili, tylko po prostu się zastanowić, kogo i za co. No dobrze, pobili tego Aladyna za zamachy w World Trade Center, ale z, co spowodowało, że te zamachy w ogóle miały miejsce właśnie? Dlatego, co oni po prostu ci tam, ci Saudyjczycy, to tego nie mieli nic innego do roboty, tylko latać samolotami i tam rozbijać World Trade Center czy, czy, czy Pentagon? Nie. Polityka Stanów Zjednoczonych była polityką totalnego bagna, totalnego dziadostwa przez wiele, wiele dekad. Takie, takie bezwolne, czy w jakiś sposób jest to bezwolne, stanie, że tak powiem, w obronie y, y, polityki, jaką prowadzi Izrael i wstawianie się za Izraelem w każdym miejscu, w każdym czasie wywołało ogromne frustracje. To związane było przede wszystkim z Palestyńczykami i po prostu z tym, że jak, jak Izrael się jak się Izrael obchodzi z Arabami i z, i z tymi z Palestyną. Także bezprawie, bezprawie, jakie dotyczyło powiedzmy tych, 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 tych muzułmanów, jakieś inne historie, ta polityka amerykańska była tak prowadzona, że, że bardzo dużo ludzi cierpiało właśnie z tych, tych państw islamskich. Także to po prostu miarka się przebrała w tym sensie, że właśnie ci Aladyni postanowili, że tak powiem, dokonać tego machu terrorystycznego. I znów tak powiem, ta amerykańska polityka doprowadziła do tego, do tego, że to był zamach, że był Aladyn, że był Afganistan i inne historie. I Amerykanie tutaj już to nie ma co opowiadać, co by było, jakby było, ale, ale trzeba, tak powiem, zastanowić, Amerykanie się powinni teraz zastanowić nad prowadzeniem polityki zagranicznej, bo tutaj polityka, ja już nie mówię o samym Izraelu, ale polityka amerykańska, no po prostu oni wybierali sobie jakieś strategiczne cele, czy to byli powiedzmy jakieś watażki albo prezydenci z krajów Ameryki latynoskie, czy mówię Ameryki Południowej, czy Ameryki Środkowej. Jeżeli Amerykanie mieli jakiś interes, powiedzmy, czy to była Kuba, czy to była Salwador, czy Honduras, czy inne państwa, to Amerykanie tak jak, jak Putin zabijali jakichś prezydentów, najpierw próbowali ich przekupić, wielu się udawało przekupić, jak już przekupili, no to już nie musieli go zabijać, mieli swojego człowieka w, w, w jakimś państwie. Jeżeli się nie dało go przekupić, to musieli go zabić, najpierw go zastraszyć, jak się nie dało zastraszyć, to musieli zabić. Także Amerykanie przez dekady, naprawdę przez wiek, wiel, długi okres czasu prowadzili taką politykę, taką bandycką po prostu, tylko że jak te media były po prostu, te media w jakiś sposób współpracowały z tymi korporacjami, który, którym te korporacje opłacało się, żeby był taki rząd, a nie inny w tych krajach, powiedzmy, latynoskich. Też tam faktem jest, że jeżeli Amerykanie wprowadzili taki dziki kapitalizm, po prostu przerabiali te państwa, powiedzmy, na burdele i wyciągali tylko to, co najlepsze mają, to w, to w tych państwach też pojawiali się tacy ludzie, którzy za tym kapitalizmem nie przepadali. Stąd pojawiły się takie nurty socjalistyczne. Był taki moment, że komunizm, socjalizm w tych państwach zaczął wygrywać i, i tak powiem na zasadzie, że Ameryka jest zła, bo kapitalistyczna, szukali powiedzmy odpowiedzi, szukali rozwiązania, szukali dobrobytu w socjalizmie. Właśnie tego <laughs> akurat nie znali, bo socjalizm czy komunizm, jak państwo widzą, jeżeli są ci oglądają, co są Polakami, to wiedzą, że komunizm przy, przynosi płacz, przynosi tragedię, przynosi śmierć i to wszystko inne. Także jak państwo widzą teraz na przykład po Wenezueli, to do czego doprowadził do komunizm? Według mnie najpiękniejsze, najbogatsze państwo świata. Ja trochę świat zjeździłem. Są tacy, co znają świat lepiej, więcej zjeździli, ale na tyle, co ja zjeździłem w Wenezuelę kilka razy, jest to najpiękniejszy i najbogatszy kraj na świecie. Wszystko ma i jest największym dziadostwem. Także państwo widzą, komuna jest fatalna, ale ta komuna to generalnie te państwa szły na lewo latynoskie z tego powodu, że Amerykanie wprowadzali taki bandycki kapitalizm, który polegał na tym, że traktujemy to jako kolonię, tak jak Polska, jak Polskę traktowane jako kolonia przez, przez Niemcy, czy Francję, czy kraje zachodnie, tak właśnie tam jest w, w ten sam sposób poukładane. Dlatego ten świat jest podzielony, jak Państwu kiedyś tłumaczyłem, na takie strefy wpływów, strefy wpływów amerykańska, gdzie oni się nie liczą, nie mają zamiaru, że nie myślą o jakimś dobrobycie dla krajów latynoskich, tylko patrzą po prostu, jak im wydoić, powiedzmy, z pieniędzy, siły roboczej, z czegoś innego, a niż, niż tam, żeby te państwa się rozwijały, żeby im autentycznie pomóc. No bo jak autentycznie pomóc? Autentycznie pomóc to, proszę Państwa, to nie polega na tym, że Bank Światowy, taki Wolfowitz czy inny przyjedzie i mówi sobie, słuchajcie, przestańcie uczyć, powiedzmy, szkoły, te historii, czy tam mechaniki, czy jakieś takie inne w szkołach. Uczcie, powiedzmy, jak tam, jak się, powiedzmy, kopie doły, uczcie się takich prostych robót, jak się sprząta, zamiata, takie rzeczy uczcie, a pieniądze te jak wam pożyczymy, czyli czy wam damy, znaczy pożyczymy, to za to wybudujecie drogi, żebyśmy mieli jak to ropę naftową, jak to przewieźć najlepiej, albo jakieś tam powiedzmy banany i inne historie. Także to była polityka Stanów Zjednoczonych, była zakłamana od samego początku, ale ja w dalszym ciągu uważam, że Ameryka wzrosła na tym takim uczciwym kapitalizmie i na wierze, wierze chrześcijańskiej. Ameryka osiągnęła apogeum i przegoniła Europę, dlatego ludzie uciekali z całego świata do Stanów Zjednoczonych, ale to była Ameryka dawnych, dawnych czasów. Kwestia z tego od wielu, wielu dekad Ameryka stała się krajem takim w większości no, często po prostu bandyckim. W dalszym ciągu jeszcze odcinała kupony, bo miała swoje wpływy na, w każdym regionie świata i Amerykanie mieli, ciągnęli pieniądze z podatków, tak jak kiedyś królowie tam Francusy, czy Angielscy, ciągnęli z, z każdego państwa i ten dobrobyt rósł, ale za tym nie stała żadna moralność, ani jakieś inne historie, tylko wzrost dysproporcji. Dlatego nawet ci Latynosi, którzy kochali te swoje kraje, malutkie kraje, tak jak pomyśleli, że w Stanach się w tej chwili taki najbiedniejszy pomocnik murarza zarabia od piętnastu do dwudziestu dolarów na godzinę, to jak on zarabia powiedzmy trzy dolary na godzinę, no to wiadomo, że nie, jaki jest sens siedzieć, już lepiej siedzieć u tego wroga znienawidzonego i tam się dorobić, ewentualnie kiedyś przyjechać tam do siebie i tam rozpocząć biznes. Także dużo było o tym opowiadać, po prostu przeskoczyłem z tematu na temat, ale genealogia tego, co ma miejsce dzisiaj w Kabulu, bierze się z bandyckiej polityki Stanów Zjednoczonych, która była prowadzona przez wiele, wiele lat. Administracje, które się zmieniały, to niezależnie czy byli demokraci, czy republikanie, generalnie ich pomysł, powiedzmy, na świat i na Stany Zjednoczone był bardzo podobny. To, że Ameryka przyspieszyła w tej swojej, tej swojej degradacji, to był moment, kiedy szkoły zostały przejmowane, edukacja została przejmowana przez liberałów, przez komunistów, przez lewaków. Te środowiska lewackie uczyły dzieci, uczyły lewactwa, uczyły zdemoralizowania, dewiacji, uczyły totalnych po prostu bzdur. I właśnie to lewactwo w tej chwili, poprzez które zalało te uczelnie, to lewactwo w jakiś sposób dochodzi, powiedzmy, po jakim czasie do polityki i kreuje taką politykę, jaką w tej chwili mamy obecnie. Kwintesencją jest właśnie ten w tej chwili ucieczka z Kabulu i wybranie Joe Bidena na zasadzie, że, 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 że musimy wybrać swojego. Nie wybieramy mądrego czy dobrego, wybieramy swojego, czyli wybieramy lewaka albo nawet <laughs> Joe Biden to nawet nie wie, czy on jest lewakiem, czy nie lewakiem. Wszyscy za nim to są lewacy, a on tylko miał być tą twarzą, znaczy no to taka raczej taka twarz takiego prawie, że, że półtrupa, no bo nie przesadzajmy, on ma demencję, to jaką to twarz? On po prostu tylko taki, no, tylko jest taka postać, to mógłby być w to miejsce tak samo jak w Polsce. Jak tam kiedyś się śmieli, że można z psa, z wielbłąda zrobić senatora czy tam posła, tak samo i z niego można było zrobić, bo to chodziło tylko tyle, żeby to nie był Trump i wybrali akurat na niego padło. Dziwne, że wybrali taką postać, no ale to już jest, to już jest druga sprawa. Także jak Państwo widzą, Szkoły doprowadziły w Stanach Zjednoczonych do, do nie tylko szkoły, ale ta ideologia, ta ideologia lewacka, komunistyczna zalała tak Stany Zjednoczone podobnie jak Europę Zachodnią. I tu trzeba doszukiwać się problemów świata w ideologii lewackiej, a nie w tym, powiedzmy, że tam powiedzmy, że jest za ciepło, czy jest za zimno. Oczywiście te sprawy są takie, ale uważam, że Pan Bóg też jest, jest Pan Bóg jest miłością, ale wynagradza za dobro, a karze za zło. I trzeba zrozumieć, że jest najprostsza forma, którego nikt nie chce w tej chwili próbować, bo to jest zakazane i to jest niemoralne i za to można jeszcze niektórych ludzi do więzienia się wsadza. Po prostu trzeba się modlić. Uważam, że najtańsze i najmądrzejsze było modlitwa do Pana Boga, żeby to zmienił, bo to, co ma miejsce, te pożary, to wszystko, co jest, to uważam, że jest tylko początek do większego wstępu. Jeżeli ludzie sami się nie poprawią, nie wrócą do Boga, nie, nie zrozumieją, że nad tym światem panuje zupełnie ktoś inny niż powiedzmy administracja powiedzmy w Waszyngtonie czy, czy w Brukseli, gdzie, gdzie że im się wydaje, że jeżeli obłożą, obłożą podatkiem C O dwa, powiedzmy, załóżmy za kilogram C O dwa, czy za wiadro C O dwa, załóżmy zamiast pięćdziesiąt dolarów to pięćdziesiąt tysięcy dolarów, że jak wtedy tego, tak będzie mniej C O dwa, to będzie na świecie lepiej, będzie lekko chłodno, lekko zimno, także jeden ani się nie przeziębi, ani się nie przegrzeje. I że to doprowadzi do tego, że klimat na świecie będzie idealny, że ze względu na C O dwa. To jest kompletna bzdura, no ale po prostu świat lewacki, świat bezbożny, świat zdepry-, zde-, zepsuty moralnie, właśnie w ten sposób, tak powiem, tak widzi te problemy i tak, takie, takie, że tak powiem, opisuje. Także Państwo widzą, że Aladdin i Afganistan nie wziął się z czegoś, wziął się od takiego złego początku, od złej polityki, od tego wszystkiego. I tutaj trzeba, że tak powiem, właśnie w tej chwili już na świecie nie ma takich sił moralnych, takich, z którymi można by się łączyć, z którymi można by się jednoczyć, bo w tej chwili polska administracja szuka, powiedzmy, w Turcji jakichś sprzymierzeńców, szuka gdzieś indziej, bo widzisz, bo że Ameryka za Bidena, bo za Trumpa była zupełnie inna i szła w idealnym kierunku, a za Bidena doprowadzi, że ten świat w tej chwili może do, mogą powstać nowe wojny, bo jednak jak miło Chińczycy mogą wykorzystać, jak chodzi o Tajwan, Putin może wykorzystać jako Republiki Bałtyckie inne, że to może, tak powiem, mogą się pojawić następne konflikty zbrojne, bo oni widzą, że Ameryka już w tej chwili jest zajęta sobą, nawet sama sobą nie potrafi wygrać, a nie mówiąc, żeby wygrać na polu zagranicznym. Także tutaj źle się dzieje, ale, ale no nie ma za bardzo z kim się zbratać. I uważam, że ten pomysł, ja, ja uważam, że za Trumpa należało, tak powiem, przyciągnąć amerykański biznes, przyciągnąć amerykańskie wojska, dlatego byłem za tym, do tej pory jestem za tym. Ale jak Państwo widzą, że po takim Trumpie, tak powiem, mogą go w zasadzie sfałszowania wyborów odrzucić i przyjdzie jakiś lewak albo inny, który absolutnie polskie oleje, tak została Polska olana po drugiej wojnie światowej.
i w innych momentach przeszłości. Także mądry jest ten, kto sam się zbroi. Tak samo F trzydzieści pięć są za drogie i tam te kody do tych, do tych pocisków może mieć Stany Zjednoczone, także Polsce, Polscy będą mieli tylko drogą zabawkę, którą się nawet nie będą mogli pobawić, bo pilota będzie miał ktoś inny do tej zabawki. Także jedyne rozsądne wyjście to jest, tak powiem, własna siła, własna potęga. O tym właśnie mówiłem, że polskie wojsko powinno mieć przynajmniej trzysta tysięcy, tak powiem, żołnierzy. No i w tej chwili słyszę, że Błaszczak też właśnie mówi o trzystu tysiącach żołnierzy. Także moje, moje słowa, widocznie moje wideo tam słucha ten Błaszczak i inne asy. I trzeba pakować pieniądze w swoją armię, żeby mieć sophisticated, czyli wyszukaną broń, powiedzmy, czy jeżeli są samoloty, czy powiedzmy jest broń laserowa do zwalczania samolotów, inne, żeby iść w takim kierunku, że tak powiem, nowych technologii, ale żeby nie wpakować pieniędzy w jakieś takie coś, co później będzie uzależnione od innego państwa, tak jak Gruzja, co miała kody dostępu, które, że tak powiem, Żydzi sprzedali dalej ruskim i wtedy mieli zablokowane, tak powiem, tą obronę przeciwlotniczą. Także nie, nie pchajcie się w takie technologie, w których, że tak powiem, mózg, elektronika jest, powiedzmy, w obcych rękach, bo to dzisiaj państwo jakieś jest niby zaprzyjaźnione, ale powiem państwu, że z tym przyjaźnieniem jest różnie, może bywać, może być. Nie liczyłbym na, na przede wszystkim trzeba liczyć na siebie, a później ewentualnie, że ktoś może pomóc jak Węgry. Ale nie liczyłbym na, na powiedzmy, jak w tej chwili na Stany Zjednoczone, administracja amerykańską, nie liczyłbym w ogóle i dlatego boję się, że jakiś konflikt radziecko, powiedzmy, radziecko tam tego Związku Radzieckiego pod rządami Putina z państwami ościennymi może to mieć miejsce. Tak samo jak chodzi o Chińczyków, też może coś tam się wydarzyć. Na tyle serdecznie Państwa pozdrawiam, hasta la vista.